Kolorowe kwiatki dla dziadka i babci prześlę dziś buziaczki, słodkie czekoladki, kolorowe kwiatki. Piosenkę zaśpiewam, bo bardzo was kocham. Przysiad w dół, podskok w górę, przegoni ciemną chmurę. Dla dziadka i babci prześlę dziś buziaczki, słodkie czekoladki, kolorowe kwiatki. Dla dziadka i babci prześlę dziś buziaczki, słodkie czekoladki, kolorowe kwiatki. Teraz ogród zrobię, tęczę namaluję, zaklaszczą moje dłonie i nisko się ukłonię. Dla dziadka i babci prześlę dziś buziaczki, słodkie czekoladki, kolorowe kwiatki. Dla dziadka i babci prześlę dziś buziaczki, słodkie czekoladki, kolorowe kwiatki. Dla kochanych dziadków 100 słodkich buziaczków. Dziś dziękuję, że was mam, z wami zawsze radę dam. Dla dziadka i babci prześlę dziś buziaczki, słodkie czekoladki, kolorowe kwiatki. Dla dziadka i babci prześlę dziś buziaczki, słodkie czekoladki, kolorowe kwiatki. Dziękujemy wam za miłość, która wiecznie będzie trwać, i za ciepło waszych ramion, w nich nie trzeba się już bać. Dziękujemy za troskę, kiedy mamy gorsze dni. Dziękujemy za cierpliwość, bo łobuzy te to my. Dziękujemy wam za wszystko, niech wam w życiu wiedzie się. Chcemy wciąż być przy was blisko, babciu, dziadku, kocham cię. Dziękujemy wam za wszystko, niech wam w życiu wiedzie się. Chcemy wciąż być przy was blisko, babciu, dziadku, bardzo kocham cię. Dziś życzymy dużo zdrowia, gdyż to ważne w życiu jest. Dużo siły, byście z nami mogli ciągle bawić się. Chcemy życzyć wam radości, bo wasz uśmiech cieszy nas. Pospełniajcie swe marzenia, w końcu przyszedł Na to czas. Dziękujemy wam za wszystko, niech wam w życiu wiedzie się. Chcemy wciąż być przy was blisko, babciu, dziadku, kocham cię. Dziękujemy wam za wszystko, niech wam w życiu wiedzie się. Chcemy wciąż być przy was blisko, babciu, dziadku, bardzo kocham cię. Dziś śpiewając tę piosenkę chcemy uszczęśliwić was, tak jak wy cukieraskami ciągle rozpieszczacie nas. Jak będziemy trochę starsi, to zrobimy obiad wam, a jak zjecie, dołożymy, tak jak wy dokładacie zawsze nam. Dziękujemy wam za wszystko, niech wam w życiu wiedzie się. Chcemy wciąż być przy was blisko, babciu, dziadku, kocham cię. Dziękujemy wam za wszystko, niech wam w życiu wiedzie się. Chcemy wciąż być przy was blisko, babciu, dziadku, bardzo kocham cię.
O tak, trudniej będzie. Nie no, drodzy Państwo, jesteście bezkonkurencyjni, super. Nie mogą było być zwycięzcy, bo wszyscy pięknie tańczą. Słuchajcie, jury poszło po nagrody, więc warto czekać.
Brawo dla Was, że w ogóle chciało Wam się zrobić, bo zobaczcie, dzieci w klasach młodszych jest dużo, nie wszyscy lubią takie prace. O, jeszcze chłopcy z trzeciej widzę na końcu. Błysk, cekiny, pióra, karnawał jak w Wenecji. Dla Was. Teraz chyba trzeba będzie, o jakiegoś smoka tam widzę, wow. Trzeba będzie chyba maskę ubrać babci albo dziadkowi. I jak dadzą sobie założyć. Dadzą? Tak. Albo mamie jak jest. A tu mamy kota? Jesteś kotkiem? Liskiem? Takim szarym? Wilkiem. No tak, lis szary, no chyba że jakiś polarny. No też piękny. Piękne maski macie. Idą nagrody, ale chyba, nie wiem, bardzo daleka idą te nagrody. O, pięknie, dziękuję. Jeszcze
Tego nie da się powiedzieć, tak to słońce, jak nadzieję, łapie wszystkie te momenty, by zatrzymać sobie czas. Już teraz,
Miłość okrąży, słyszę z twoich ust. Zawsze tam miała taki sens.
Tak mija piątek, piękna jak tysiąc róż. Gdy świat zawsze nocy czas. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Na murze daję ci uśmiech swój. Wszystko róży się. To cię szaleństwa.